Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Automation. Y, Dzisiaj będę chciał zrobić taki bardziej luźny odcinek, może taki trochę bardziej zachęcający, bo kto będzie chciał, to y, dołączy do tego, a kto nie, to nie. Mam zamiar zrobić sobie takie krótkie porównanie samochodów G T trzy. Kto chce, to zrobi, kto nie, to nie. Ja tutaj w trakcie filmu postaram się przybliżyć, jakie ma mieć parametry oraz osiągi i będę je dawać w formie listy na ekranie. Jeszcze nie wiem, w którym miejscu, bo to z-, będzie na fazie postprodukcji, wiadomo, dodane dopiero. Więc dobra, zaczynając, e, te, tego wszystkiego, bo to takie ala G T trzy ma być, e, to, e, zacznę od po prostu car designu. Ja sobie już wybrałem jakiś samochód, ale na przykładzie niego będę dawać wszystko, ponieważ, e, nie chcę, żeby to tak na żywca trochę wyszło, więc ja mam trochę bardziej przygotowany tutaj scenariusz oraz to, co, jakie będą limity samochodu, więc dobra. E, pierwsza rzecz to jest oczywiście car model. Możecie wziąć z jakiegokolwiek roku sobie zechcecie. Najważniejsza rzecz, żeby mieć tylko nadwozie coupe. Następną rzeczą, możecie mieć silnik, z której chcecie, w ogóle nie zaznaczacie nic z hardtopem czy softtopem. Ma to nie być kabriolet, ma to być twardy dach, więc to też miejcie na uwadze. Wheelbase nie ma znaczenia tutaj. Seat row dajcie sobie tutaj na dwa, ponieważ wtedy ograniczy te dziwne nadwozia, które, e, mają trochę więcej na przykład, e, siedzisk, a trochę bardziej nierealistyczne są, a tak to będzie trochę lepiej. Oraz liczba drzwi, żeby była od dwóch do dwóch. No i czy to jest mod, czy nie, nie ma znaczenia. Ja i tak mam raczej wszystkie modyfikacje, więc kto zechce, to sobie, e, zrobi z moda albo nie. No dobra. W następnej zakładce e, najważniejsze rzeczy, jakie musicie mieć ustawione. E, to już będzie taki przymus trochę, czyli aluminium, monokok, a potem żeby było z karbonu, carbon fiber tak zwany. Czyli te trzy materiały muszą być, yy, znaczy dwa materiały i jeden type yy, podwozia musi być tak, jak tutaj jest wybrane. E, Engine placement jest od was w pełni zależny, tak samo front i rear suspension. Cały samochód m-, nie może posiadać ani, e, tech poola tak zwanego, czyli tutaj z sandboxa nie może mieć ani jednego danego na plus jeden, dwa, trzy, cztery, pięć do piętnastu, musi być wszędzie zero. Tak samo quality, wszystkie suwaki muszą być na zero, oprócz jednego, którego, o którym jeszcze wspomnę troszkę dalej. Następną zakładką będzie silnik i tutaj bardzo fajnie by było, jakby była jakaś różnorodność, czyli robicie co chcecie, ale za to limit będzie załóżmy sześć zero zero zero, czyli równo sześć litrów pojemności.
E, materiały sobie możecie wybrać jakie chcecie, engine block tak samo. E, szerokość tłoka jaką sobie wybierzecie, taką sobie wybierzecie oraz skok tłoka jaki sobie wybierzecie, tak samo też sobie wybierzecie, ale musicie się mieścić w sześciu litrach pojemności. Następna rzecz, e, limitem D O H C, czyli Dual Overhead Cam, e, cztery zawory na cylinder, materiały tak samo wybieracie sobie jakie chcecie i limitem będzie waszym sześćset y, koni mechanicznych i dziewięć dziesiątych, żeby nie było, że sześćset jeden koni mechanicznych, tylko sześćset i dziewięć dziesiątych, to jest limit. I tutaj tak samo quality, suwaki oraz tech pool na zero wszędzie. Tutaj też jest pełna e, dowolność. Tutaj też pamiętajcie, żeby nie przekraczać sześciu litrów, czyli limit jest tam i tutaj. Czyli tam możecie sobie na przykład trochę mniej zrobić, a tutaj dociągnąć do sześciu litrów. Ja dałem sobie takie pięć i cztery, nawet teraz trochę zepsułem, ale ja to sobie zaraz też naprawię. Yy, dalej idąc, kolejnym limitem, minimum tutaj akurat jest mini-, minimum siedem tysięcy obrotów, czyli wszystko od siedmiu tysięcy obrotów w górę. Nie może być V V T ani V V L, ponieważ wtedy bardzo łatwo o zrobienie dużo newta przy wysokich partiach obrotów oraz po prostu niskie spalanie, ale spalanie tutaj nie ma większego znaczenia, ale po prostu taki sobie limit ustawiłem, wymyśliłem. Co do turbo, pełna dowolność, e, fuel system. Fuel system wybieracie sobie jaki chcecie, konfigurację jaką chcecie, intake, e, jaki chcecie, manifold size jaki chcecie, no i fuel requirement, no to musi być ethanol blend, e, E osiemdziesiąt pięć, to jest najważniejsze, żeby było E osiemdziesiąt pięć. Ignition timing możecie sobie ustawić jaki chcecie i fuel mapę jaką chcecie. Oczywiście cały czas quality na zero wszędzie. Następne headery tak samo. W zasadzie jeżeli chodzi o tą zakładkę, możecie zrobić co chcecie, tylko limitem waszym jest to, żeby głośność silnika było max osiemdziesiąt pięć decybeli. Ja akurat sobie tak zrobiłem dosyć równo, więc, e, możecie to wziąć za wzór. Musi być osiemdziesiąt pięć kropka zero i nie może być osiemdziesiąt pięć i jeden. Malowanie silnika, jak chcecie to sobie zróbcie, jak nie to nie. I idąc dalej, już jak sobie wybierzecie sobie nadwozie, tutaj, bo możecie sobie wybrać różne konfiguracje, czy to będzie z jakimś, e, hardtopem, czy softtopem, ogółem chcecie bez jakiegokolwiek, e, bez, jakie, bez jakiegokolwiek rodzaju kabrioletu.
Czyli po prostu, o, widzicie, znika taka wam zakładka, może ją zaznaczę wam na ekranie, a po prostu możecie też ją zauważyć. Po prostu, żeby nie było kabrioletu. Fajnie, jakbyście w ogóle zrobili samochód wizualnie, żeby naprawdę przypominał G T trzy, czyli dać spoilery, e, dyfuzor, czy coś, podłogę. Fajnie, jakbyście jeszcze wnętrze zrobili. Za wnętrze, no to po prostu dla mnie plus jeden, jeżeli chodzi o cenę samochodu. To jest naprawdę bardzo fajne, jak ktoś zrobi wnętrze. Fajnie, jakby jeszcze kierownica się kręciła, bo ja mam zamiar jeździć na kierownicy w ramach tamtego odcinka i będę je porównywać też raczej na kierownicy, żeby było fajnie. Więc też miejcie to na uwadze, żeby auto fajnie się prowadziło. Następną zakładką jest oczywiście e, drivetrain. Tutaj jest kolejny limit, czyli musi być napęd na tył, sekwa, sześć biegów i ustawiacie, żeby top gear kończył się na dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Możecie też oczywiście manualnie to zrobić, ale musi być dwieście osiemdziesiąt na limicie. Yy, dlatego, żeby te auta nie, nie mogą osiągać zbyt dużych prędkości. Nie chciałbym, żeby auto miało jakieś trzysta kilometrów na godzinę, żeby było w stanie osiągnąć, tylko żeby wszyscy mieli taki limit, czyli na przykład by szukali sobie gdzieś jakieś po prostu inne zalety tego samochodu. No i clutch raised L S D musi być dyferencjał. A i nie możecie dawać speed limitera. Speed limiter to po prostu coś, czego nie chcecie, żeby tutaj było. Następną zakładką są opony. Tutaj dosyć prosto. Wybieracie sobie radial race'y, softy i szerokości opon do trzystu dwudziestu pięciu milimetrów. Czyli nie może być więcej, ale może być mniej. Czyli jeżeli sobie zachcecie, możecie zrobić nawet i dwieście pięćdziesiąt pięć z przodu, i dwieście pięćdziesiąt pięć z tyłu. Więc to od was, y, pełni jest zależne. Tak samo, y, rozmiar opony od was zależny. W sumie tutaj tire diameter jest od was w pełni zależny, przód i tył, ale za to rim size, y, osiemnaście bądź dziewiętnaście cali. Czyli albo tak, albo tak. No ja raczej będę się trzymać osiemnastu, ale kto chce, to sobie zrobi, jak sobie żywnie podoba. Eee, offsety nie mają znaczenia, możecie sobie zrobić, jak chcecie. Rim material tak samo. I tutaj też musicie pamiętać wszędzie, żeby quality było na zero i tech pool też na zero. Eee, hamulce, pełna dowolność. Aerodynamika musi być race diffusor. Eee, jak będzie active aero, to none. I tutaj cooling flaps to musi być też none. Eee, front wing e, i tylny wing nie ma większego znaczenia, na ile ustawicie. Najważniejsze, żeby tutaj e, suma waszych e, skrzydeł, w sensie suma waszego docisku przy dwustu pięćdziesięciu kilometrach na godzinę była jakieś siedemset pięćdziesiąt kilogramów, czyli tył załóżmy ma czterysta pięćdziesiąt, a przód ma trzysta kilogramów docisku. I to jest wasz limit. Jeżeli będzie więcej niż siedemset pięćdziesiąt, czyli siedemset pięćdziesiąt kropka jeden to już odpada, czyli siedemset pięćdziesiąt jest max limitem. Czyli możecie mieć maksymalny docisk, nie możecie, yy, nie macie minimalnego docisku. Czyli możecie sobie ustawić, jaki chcecie, ale wiadomo, maksymalny więcej może wam dać przy skręcaniu, w szczególności, że te auta trochę mniejsze prędkości osiągają niż na przykład G T E. Czyli warto tutaj dopakować na maksa raczej te siedemset pięćdziesiąt kilogramów. Cooling Airflow oraz Brake Airflow pełna dowolność jest, dlatego dałem na minimum, żeby zmniejszyć drag coefficient, żeby auto szybciej jechało. To też taki dla was protip, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi. Następną zakładką Race Interior. Jedno siedzisko musi być, e, wnętrze, to Race musi być ustawione, a tutaj Entertainment ustawiacie sobie, jaki chcecie. Ja ustawiłem maksymalny Luxury H U D po to, żeby dociążyć sobie samochód, ponieważ cena tutaj nie będzie grała roli akurat. Następna zakładka to wspomaganie wasze i tutaj już trochę się dzieje, ponieważ steering musicie dać manual rack and pinion. Jeżeli macie po polsku, to się pewnie po prostu będzie inaczej nazywało, a raczej drugie od góry to i tak będzie. Następne, no to jest, e, musi być T C i A B S. Ja oczywiście będę sobie wyłączać T C, ale najważniejsze, żeby był A B S, a T C dlatego, no bo te samochody mają ogółem kontrolę trakcji domyślnie w real life. Safety musi być ustawiony na Advanced dwadzieścia. No i quality ustawiacie sobie, jak chcecie. Możecie zrobić na minus piętnaście bądź na plus piętnaście w przypadku safety. I tylko i wyłącznie safety możecie ustawić sobie quality suwak. Optimize weight możecie też sobie ustawiać w pełni w górę bądź w dół, tak żeby sobie zoptymalizować samochód pe-, do końca, tak żeby miał minimum tysiąc dwieście kilogramów. I to właśnie dlatego jest ten, ta restrykcja tutaj taka bardziej nagięta, żeby mieć równo tysiąc dwieście bądź więcej. Możecie mieć, minimum musi być tysiąc dwieście kilogramów, czyli tysiąc dwieście kropka zero. A nie, y, i to najlepiej, żeby tutaj było pis-, y, napisane przy waszym Optimize Weight. Czyli musi być tysiąc dwieście kropka zero jedna dziesiąta bądź zero zero. Ale nie może być jeden jeden dziewięć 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 dziewięć, bo wtedy już odpada. Y, albo po prostu samemu zmienię, więc, y, miejcie to na uwadze, jak będziecie robić. Następna zakładka. A, tutaj Weight Distribution sobie ustawiacie, jak chcecie. E, wiadomo, bliżej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt to trochę lepiej auto się prowadzi. E, ale oczywiście, jeżeli ba-, dacie bardziej na tył, to będziecie mieć więcej przyczepności na tyle przy przyspieszeniu, czyli też auto będzie się łatwiej prowadziło. Następna zakładka. Tutaj jest pełna dowolność, więc kto chce, to sobie ustawi, jak chce. Więc, y, tutaj nie macie w ogóle restrykcji, ale też quality suwak musi być na zero.
I tak by to wyglądało. Oczywiście sobie sami samochody sprawdzicie w przeeksporcie samochodów, ale żeby mi wysłać taki samochód, takiego gotowca już jak zrobicie, to już jak zrobicie sobie go całego, klikacie Save, Open Folder i wysyłacie mi wasz samochód, który zrobiliście. Czyli akurat w tym przypadku to jest mój samochód, czyli kopiujecie go sobie i wrzucicie go do mnie na Discorda z jakimś krótkim opisem, czyli na przykład wrzucicie go, już wam pokazuję, na kanał Automation i beamng Drive, na przykład tutaj wrzucicie sobie plik, nazwiecie go, że a nie wiem, wasza ksywka, nie wiem, wymyślicie sobie. <laughs> Tak, żebym wiedział, kto, kto zrobił samochód, bo te discordowe ksywki, no to wiadomo, różnie bywa oraz większość osób tutaj jest z Assetto, a nie z beamng Drive'a, więc wpisujecie swoją ksywkę oraz po prostu tyle. I ja będę wiedział po prostu, że to jest wasz samochód. I tak to będzie wyglądało. Na jakich torach będę testować te samochody? Jeszcze nie wiem, ale na pewno będą związane z G T trzy, czyli jakiś Hungaroring, Spa, pewnie jakiś Le Mans walne, więc dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę to może być mały V-Max, ale na pewno przetestuję go sobie tak luźno. Ale to już raczej nie w ramach testu, tylko w ramach samego prowadzenia. Oczywiście mapki z beamng Drive'a domyślne jakie będą, to też wezmę. Czy też inne tory postaram się załatwić, na których te samochody się ścigają. Więc kto chce, zapraszam. Jeżeli nie będzie dużo samochodów, to oczywiście od siebie dam jakieś samochody albo po prostu przeciągnę odcinek ile się da. Każdy może tutaj wziąć udział w tym. Nagród nie ma, nagrodą po prostu jest to, że jesteście gigaczadem odcinka i yy, gratki dla was będą. I ewentualnie może kiedyś będzie jakiś odcinek z widzami, to na pewno będziecie bardziej priorytetyzowani. No, albo stream bardziej w sumie będzie. Ale to raczej go zaplanuję yy, przed czasem. A czas właśnie, bo nie wiem czy jeszcze powiedziałem, do kiedy macie. Już sobie tylko kalendarz odpalę. Oczywiście googlowski. Czas jest yy, do dziesiątego lipca, czyli równo cztery tygodnie od dzisiaj, jak ten filmik wstawiam. E, czyli wstawiacie w zasadzie samochody, no załóżmy do trzydziestego czerwca, czy tam, no do trzydziestego czerwca, tak żebym miał czas jeszcze przetestować te samochody i może nawet w ramach live'a zrobiłbym środowy odcinek.
Więc to jeszcze się zobaczy w zależności od tego, ile samochodów będzie oraz yy, ile będzie na to czasu. To by było na tyle. Mam nadzieję, że weźmiecie udział. Im więcej was, tym lepiej, a jeżeli nie, no to szkoda. To postaram się wtedy samemu zrobić jakiś fajny odcinek wyrównywawczy. Jeżeli macie jakieś pytania, też możecie pisać na tamtym Discordzie. Oczywiście tutaj też. Dla mnie nie ma problemu, będę odpisywać raczej na wszystko, bo i tak dużego tłoku tam nie ma. Więc no, to by było na tyle. Zapraszam do konkurencji. <laughs> No. No i trzymajcie się cieplutko. Na razie.